Debata dnia.
Dzień dobry, Joanna Miziołek. Zaczynamy debatę dnia, a dzisiaj moimi gośćmi są Marcin Wikło, Sieci. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I Adam Buła, Agencja Polska Press. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
To zaczynamy oczywiście od tego gorącego tematu, który z nami jest od roku, czyli koronawirusa. Koronawirus w Polsce i na świecie, a więc nowe obostrzenia przede wszystkim w Polsce. Dzisiaj dzieci nie poszły do szkoły. No i rzecznik rządu Piotr Müller też mówi o tych kolejnych możliwych obostrzeniach. Jak może wyglądać Wielkanoc i jak długo też te obostrzenia panów zdaniem mogą potrwać? Marcin Wikło.
No, oby jak najkrócej oczywiście, ale to jest trochę przewrotność w tym pytaniu, bo wiadomo, że jeżeli będą krótkie, jeśli nie będą dolegliwe, no to one po prostu nie zadziałają. Więc ja jestem akurat zwolennikiem takiej opcji nieco mocniejszej, takiego jeszcze zwarcia szeregów, przyciśnięcia, dociśnięcia tego lockdownu bardzo takiego pełniejszego niż w tym momencie, no bo nie jest do końca zrozumiałe to dla mnie, dlaczego niektóre sklepy w galeriach handlowych są otwarte i to nie takie, gdzie możemy kupić te artykuł pierwszej potrzeby, a niektóre są pozamykane. Jeszcze tutaj widzę pewne rezerwy i wydaje mi się, że nie ma co czekać, bo liczby, które są podawane teraz codziennie i to w porównaniu z tygodnia na tydzień już naprawdę robią wrażenie i to niestety bardzo złe wrażenie.
No właśnie, bo nie chodzi tylko o liczbę zakażeń, ale też o liczbę zgonów. Adam Buła, jak to będzie z tymi obostrzeniami? Czy rzeczywiście taki twardy, zupełny lockdown, też na przykład z zakazem przemieszczania się, jest możliwy na święta?
Nie sądzę, żeby do tego doszło z powodów czysto politycznych, nie epidemiologicznych. Taki lockdown bo po prostu by już pokazał <clears throat> czarno na białym, że możliwości wpływania na społeczeństwo za pomocą tej dotychczasowej polityki po prostu się wyczerpują i dojdzie do jakiegoś większego, ostrzejszego buntu, nawet w obliczu tragicznych doniesień o zgonach i zachorowań. Mnie dzisiaj rozbawił <clears throat> dowcip mówiący o tym, że sponsorem polityki rządu w zakresie obostrzeń covidowych jest producent drzwi obrotowych, bo tylko zamykają, otwierają, zamykają, otwierają, nie wiadomo dlaczego. Niestety tych niewiadomych, czyli tych niejasności uzbierało się na tyle i tych nieszczęśliwych przypadków ostentacyjnego łamania tych zakazów, że to już po prostu fizycznie nie działa. Ja miałem koleżanki mojej córki chciały się wreszcie wybrać gdzieś na jakąś wycieczkę, w związku z czym ostatnie komunikaty śledziły bardzo uważnie. No i naprawdę te młode osoby przyszły do mnie z pytaniem, dlaczego obecny lockdown kończy się 9 kwietnia w piątek.
I co ja miałem odpowiedzieć?
No ale on się też zaczął, zdaje się, 2 tygodnie, znaczy chodzi o to, że wypadają 2 tygodnie od soboty, która będzie.
To jasne.
To zazwyczaj te lockdowny trwają po 2 tygodnie, jak rozumiem.
Znaczy to nie jest łatwe, ale to tyle razy podlegało niejasnym, nieoczywistym i nie do końca epidemiologicznym motywom, że w to już nikt nie wierzy, nikt tego nie traktuje poważnie. To są te mnóstwo wątpliwości, które tak naprawdę nigdy nikt porządnie nie wyjaśni.
A może to jest trochę też tak, że nasze społeczeństwo jest bardzo zmęczone.
Zaczynając od...
No i
No to już jest rok, to też nie ma się co dziwić.
ja też widzę po ulicach, że bardzo niezdyscyplinowane, no bo rzeczywiście jeśli chodzi o te maseczki albo zachowanie dystansu, no to bardzo rzadko występuje, można nawet powiedzieć. Czy my po prostu wytrzymamy w tej dyscyplinie jeszcze przynajmniej kilka miesięcy, nie wiem, do końca kwietnia, wobec tego, że dzisiaj trafiło 507 tysięcy szczepionek Pfizera, a za 2 tygodnie mamy wejść na taki poziom, gdzie będzie 800 tysięcy dostaw tego produktu tygodniowo, czyli rzeczywiście szczepienia mają przyspieszyć i czy rzeczywiście one na tyle przyspieszą, żebyśmy byli w stanie właśnie, tak jak mówi też rzecznik rządu, do końca września zaszczepić wszystkich chętnych. Marcin Wikło.
Znaczy są pewne sprawy, na które my mamy wpływ i są pewne sprawy, na które wpływu nie mamy. Co do tej logiczności, czy też nielogiczności obostrzeń, to data została rzeczywiście podana dwutygodniowa, ale to wcale nie znaczy, że tego dnia ten lockdown się skończy. On może być przedłużany oczywiście, że taka opcja jest. Natomiast tak, no wiadomo, że jakby moce przerobowe do szczepienia są i oczywiście, że zależymy tutaj od liczby szczepionek, które w kraju się pojawiają i ja uważam, że mimo tych problemów z dostawami to i tak jest nieźle, jeżeli my mamy 5 milionów ludzi zaszczepionych, a ciągle słyszymy, że jest problem. Jest problem. Kiedyś ta sytuacja się przeważy, to znaczy codziennie jednak tych szczepionek przybywa i w całej walce z koronawirusem chodzi o to, ciągle o to samo tak naprawdę od samego początku, żeby nie powtórzył się ten scenariusz z Lombardii czy też z Hiszpanii gdzieś z pierwszej fali, to znaczy, że owszem, może zachorować osób dużo, nawet bardzo dużo, tylko chodzi o to, żeby nie stało się to w jednym momencie, żeby ochrona zdrowia, system ochrony zdrowia był wydolny, żeby nie zabrakło respiratorów, żeby nie trzeba było podejmować tak dramatycznych decyzji, jak tam właśnie, że kogo do respiratora podłączyć, a kogo odłączyć. Lekarze stawali przed takimi wyborami. I jeszcze chciałem powiedzieć, że ja nie mam za bardzo żalu o te takie nie do końca konsekwentne decyzje. Wiadomo, że one są irytujące przy naszym poziomie zmęczenia. Wszystko wywołuje pewną wściekłość i jasne, że to się odbija na obozie rządzącym, bo to oni są u władzy i oni mają na to wpływ. Ale cały ten czas pandemii to jest czas pewnej takiej improwizacji. Improwizacji w dobrym tego słowa znaczeniu. Ktoś, kto żąda scenariusza rozpisanego na dni, na godziny, nawet na tygodnie, no jest po prostu jakimś utopistą. To jest niemożliwe do wykonania. Trzeba reagować naprawdę na bieżąco i nie obrażać się, że coś się skończy za parę tygodni w piątek.
Dzisiaj ma rząd problem z AstraZeneką, ze szczepieniem AstraZeneką, bo jest mało chętnych na tą szczepionkę. Minister Dworczyk mówił nawet, że w weekend zdaje się 70% ludzi odmawiało, raczej nie przychodziło na te szczepienia. To jest ogromna ilość. Dzisiaj amerykańskie testy wykazały, że ta ostatnio niechciana szczepionka w Europie ma 79% skuteczności. Czy Polacy się do tej AstraZeneki przekonają, Adam Buła?
No, prawdopodobnie się przekonają, bo to <clears throat> działa bardzo reaktywnie. Pojawiły się informacje, ludzie się przestraszyli, w związku z czym <clears throat> podbiła się bańka medialna, więc na wszelki wypadek zrezygnowali. Wystarczy trochę nad tym popracować <clears throat> wspólnym wysiłkiem mediów i rządu i ta sytuacja się uspokoi, zwłaszcza że akurat tutaj miło mi zauważyć, że rząd chyba polski zachowuje się w takiej dobrej polskiej tradycji nie ulegania panicznym odruchom europejskim na temat kolejnych epidemii i szczepionek. Przypominam, że to prawda w zupełnie innej sytuacji, dokładnie odwrotnie, ale kiedyś też wyszło na to, że jeszcze bodajże za pani premier Szydło Polska jako jedna z nielicznych nie uległa takiej fali szczepionkowej paniki, chociaż to wtedy chodziło dokładnie o coś odwrotnego, czyli o niestosowanie, niekupowanie paniki na ścisku.
To pani Kopacz, pani premier Kopacz, nie Szydło.
Kopa, o tak, <laughs> przepraszam, pani premier Kopacz, to miałem na myśli. No, miejmy nadzieję, to był taki pomysł przez weekend rzucony w jednym programie, że to rzeczywiście prezydent powinien wyjść, zaszczepić się AstraZeneką, wtedy by i odkupił te swoje winy z kampanii wyborczej i naprawdę zrobił coś konkretnego i na długo zamknął usta krytykom mówiącym, że generalnie od czasu wyboru jakby się tą sytuacją pandemiczną niespecjalnie zajmuje i przejmuje. No ale być może znajdą się jakieś inne rozsądne sposoby. Mam nadzieję, że to po prostu się uspokoi i że ludzie te głosy mówiące, że dajcie nam się zaszczepić AstraZeneką, jeśli rezygnujecie, dawajcie to następnym, uspokoją sytuację. Jeśli nie będzie kolejnych doniesień takich jak kilkanaście dni temu oczywiście.
Minister finansów już się AstraZeneką zaszczepił, a tymczasem ponad 20 polskich medyków ma polecieć w czwartek do Brukseli i w ciągu 3 dni zaszczepić 3,5 tysiąca pracowników głównej kwatery NATO. Do szczepień będzie wykorzystywana właśnie szczepionka AstraZeneca z polskich zasobów. To jest dobra decyzja, Marcin Wikło?
Tak, bo to jest praktyczny wymiar naszego sojuszu, naszej przynależności do Sojuszu Północnoatlantyckiego, naszej europejskości i naszej bycia w centrum tych wszystkich sojuszy. To są takie rzeczy, bo można mówić, kto nas z tej Europy wyprowadza, kto nas do niej wprowadza i tak dalej, ale to są takie momenty, w których takie momenty próby, tak? To są udziały polskich żołnierzy w misjach zagranicznych, na przykład na południu Europy są bazy wojskowe złożone z samych Polaków. To jest praktyczny wymiar udziału w tym Sojuszu Północnoatlantyckim. Bardziej liczy się tutaj gest niż liczba, bo mówimy o 3,5 tysiąca dawek, które pewnie by się przydały w Polsce. Oczywiście, że tak, bo ich ciągle, ciągle brakuje, ale myślę, że ten gest przez NATO zostanie nam zapamiętany. To jest trochę podobna sytuacja do tej misji medycznej w Lombardii, a później w Stanach Zjednoczonych, gdzie polscy lekarze także w niewielkiej liczbie pojechali i jakby cały świat mówił o tym, że jesteśmy solidarni, że potrafimy jakby tutaj współpracować i to takie dbanie o taki prestiż Polski jest bardzo istotne. Myślę, że to nam będzie zapamiętane i to jest bardzo dobra inicjatywa. Jestem zdecydowanie za.
Minister Dworczyk mówił o tym, że istniała groźba, że ten szczyt NATO czerwcowy zostanie odwołany. Zdaje się, ani Belgowie, ani Francuzi no nie chcieli tej AstraZeneki przesłać, no bo u nich właśnie wycofywano tą AstraZenekę. Adam Buła jak na to patrzy, na wysłanie tych szczepionek i medyków?
No, zamknijmy temat krótko, że patrzę dokładnie tak jak redaktor Wikło, co samo w sobie
O Boże, co za zgodność!
sugeruje, że temat jest poza sporem, a wszyscy, którzy się czepiają, po prostu nie mają lepszego zajęcia w tej konkretnej sytuacji i poza czepianiem nic z siebie nie dają.
To teraz już przejdźmy z rządu, zejdźmy, a nawet nie z rządu, bo nadal będziemy w rządzie, ale przejdźmy częściowo do Lewicy. Wiceszefowa klubu parlamentarnego Lewicy Maria Pawłowska dołącza do partii Porozumienia Jarosława Gowina, no ale zastrzega, że nie wchodzi do klubu Prawa i Sprawiedliwości, a pozostanie posłanką niezrzeszoną. Czy panowie rozumiecie ten krok? Bo to jednak wydaje się dosyć kontrowersyjne przejście, szczególnie, że no na protestach strajku kobiet pani Maria Pawłowska bywała bardzo często i ma dosyć sprecyzowane chyba poglądy, jeśli chodzi przynajmniej o światopogląd. Marcin Wikło.
No tutaj trzeba analizować dwie rzeczy, to znaczy ten ruch świadczy i o tym, kto oferuje swoje członkostwo i o tym, kto to członkostwo przyjmuje. Rzeczywiście dosyć radykalna pani poseł, pani Monika Pawłowska, ale z tego co wiem, to trzeba się zainteresować jakby jej perypetiami w lewicy tej we wschodniej Polsce, spod Chełma chyba ona pochodzi stamtąd ma mandat. Więc tam nie do końca wszystko było jasne, ona czuła się jakoś marginalizowana i jakby szukała. To jest jedna rzecz, no i znalazła Jarosława Gowina. No, jako żywo bardzo dziwi mnie ta konstelacja, to znaczy, że ona przechodzi do Porozumienia, ale jako posłanka nie będzie w Zjednoczonej Prawicy, nie będzie należała do klubu parlamentarnego PiS. To taka, no, tak naprawdę co jej głos jest warty i co ten transfer jest warty, to się okaże przy głosowaniach, przy istotnych głosowaniach, jak ten głos zostanie spożytkowany, bo przecież nikt tutaj nie mówi o zmianie poglądów, tylko o zmianie partii, co może dokładnie nic nie oznaczać. No i druga sprawa, jaki sygnał Zjednoczonej Prawicy wysyła Jarosław Gowin, przyjmując panią Monikę Pawłowską? Według mnie, a szczególnie to jest ważne w kontekście tego, co z Markiem Pyzą w tygodniku Sieci opisywaliśmy, że Gowin buduje swoją partię już jakby na to, aby mogła funkcjonować gdzieś poza Zjednoczoną Prawicą, to jest taki sygnał wysłany do Jarosława Kaczyńskiego. Drogi Jarosławie, możemy się tutaj oczywiście dogadać, ale jak się nie dogadamy, to ja sobie w dalszą podróż pójdę sam i mogę to zrobić z kimkolwiek. No, poparcia mogę szukać, jak widzisz, nie tylko w prawicy, ale również i po lewej stronie. Wydaje mi się, że to jest dla Gowina nawet ważniejszy sygnał niż to, że ma jakąś tam jedną kolejną szablę w Sejmie.
Wspomniał pan o tym, że pisali państwo w tygodniku Sieci o partii Jarosława Gowina, ale to jeszcze porozmawiajmy na chwilę o tym, co tam się dzieje i ilu ludzi po swojej stronie dzisiaj ma Jarosław Gowin. Jak wygląda ta jego walka z Adamem Bielanem? Marcin Wikło.
No, z tych obliczeń wychodzi mniej więcej tak, że to jest liczba podobna do tego, jak to było przy sporze o wybory prezydenckie w maju ubiegłego roku. Chyba jeszcze na niekorzyść Jarosława Gowina w tym momencie, bo jakoś tak obliczaliśmy, to wydaje mi się, że około 4 posłów, maksymalnie 5 Porozumienia jest w stanie stanąć przy wicepremierze Jarosławie Gowinie. Reszta tak naprawdę nie popiera go w tym sporze o przywództwo w Porozumieniu. Oni nawet między sobą mówią, że to jest owszem lider Porozumienia, ale przewodniczącym prezesem Porozumienia już nie jest. Więc tak ten układ wygląda. W związku z tym Jarosław Gowin otacza się takimi osobami, co do których ja osobiście mam wątpliwości. Myślę tutaj o wiceprezesie partii, o Robercie Anackim, o człowieku, który próbował lobbować u wiceministra finansów na rzecz słowackiej firmy SkyToll przy sprawie opłat za polskie autostrady. Też zajmuje się kryptowalutami. Firma przez niego założona dostała grant od NCBR-u 10-milionowy w czasie, kiedy odpowiedzialny za NCBR był szef partii, czyli Jarosław Gowin. To jest dużo, dużo takich transferów finansowych bardzo nieciekawych, a jeszcze też budowanie struktury, to o czym pisaliśmy ostatnio, czyli ochotnicze hufce pracy, tak w zasadzie traktowane zupełnie lekceważone, a to jest jednak 16 komend wojewódzkich, to jest bardzo dużo stanowisk, które teraz bezlitośnie z rąk, że tak powiem, Prawa i Sprawiedliwości odbierają ludzie Porozumienia, ludzie Jarosława Gowina.
Adam Buła, co się dzieje u Jarosława Gowina? W jaką stronę on zmierza? Czy stara się zbudować swoją partię, Porozumienie Jarosława Gowina, taką partią bardziej centrum i stąd to przyjęcie tej lewicowej posłanki?
Znaczy, tracimy czas na gdybologię, która jest kompletnie na tym etapie nieistotna, więc ja tylko szybko o faktach. Po pierwsze, wydaje mi się, że tym razem redaktor przedmówca nie ma racji, bo gdyby przy Gowinie zostało 4 posłów, to już nikt by z nim poważnie nie gadał i dawno by temat wyczyszczono, puszczono Bielana na ostro i zatkano dziury ze dwoma kukizowcami, więc tych 4 posłów to są sny Bielana, które opowiada Kaczyńskiemu, żeby Kaczyński go nie wycofał całkowicie po kompletnie nieudanej akcji rozwalenia partii Gowina. <clears throat> Bo takie są fakty. Przy Gowinie stoi większość jego klubu poselskiego, co widać i mówiąc elegancko, czuć nie trzeba specjalnie liczyć. Po drugie, przypadek pani posłanki z Lewicy jest kompletnie nieistotny i kompletnie jednostkowy, nie świadczy o żadnym większym ruchu, bo jest po prostu przypadkiem tak skrajnie egzotycznym, że nie dowodzi żadnego ruchu czy zamysłu politycznego i może...
No ale jednak przyjęcie przez prawicową partię, bo rozumiem, że taką jest Porozumienie lewicowej posłanki, no to chyba o jakimś ruchu świadczy.
No, ale o jakim? Po przyjęciu 2 lata temu Gryglasa z Nowoczesnej, wiceprzewodniczącego bodajże Nowoczesnej.
Nie wiem, może świadczy o takim ruchu, że dzisiaj Jarosław Gowin bardziej nastawia się na przykład w przyszłości na koalicję z Szymonem Hołownią, który też otoczył się lewicowymi posłankami, a sam ma taki wizerunek konserwatysty.
No super, bo Hołownia chciał mieć koło, a Gowin chce mieć jednego posła więcej, bo co mu zależy? No, czy przypisujemy jakieś wielkie, wielkie fantasmagoryczne cechy na podstawie nie dających ku temu podstaw wydarzeń. Myślę, że wkrótce dowiemy się, co osobiście stało za tą rzeczywiście egzotyczną decyzją posłanki z Lubelszczyzny. Jest to dość egzotyczne dla obu stron, ale tylko dowodzi, że w polskiej polityce na żadnym poziomie coś, co nazwalibyśmy ideowym pójściem do polityki i wierności głoszonym zasadom oraz wyborczym obietnicom nie ma żadnego znaczenia i to już od dawna.
No ale redaktor Buła tak bardzo krytycznie na to patrzy, ale już tych przejść mieliśmy tak dużo w polskiej polityce, poczynając chociażby od Bartosza Arłukowicza, który poszedł z Lewicy do Platformy Obywatelskiej. Tutaj może to jest rzeczywiście jeszcze bardziej egzotyczne. No ale jeszcze drążąc temat, już nie z samej posłanki, tylko tego faktu, co się dzieje u Jarosława Gowina, czy to może być trochę taki sygnał na to, że Jarosław Gowin zaczyna się odklejać od rządu i że tam zaczynają się problemy i Porozumienie może z tej koalicji Zjednoczonej Prawicy zostać wyrzucone. Marcin Wikło.
Pisaliśmy o tym w tygodniku Sieci ostatnio. W 2019 roku, a więc niedługo po wyborach parlamentarnych, Jarosław Gowin otwarcie na spotkaniach takich po 40-50 osób mówił członkom swojej partii, że to jest ostatnia kadencja z Prawem i Sprawiedliwością, że trzeciej kadencji wspólnej nie będzie, że oni na pewno nie znajdą się na listach wyborczych. W związku z tym to odklejenie jakby nabrało takiego, zostało wskazane, tak, że trzeba się odkleić. Po to budowanie tych struktur, tak jak mówię, na z pozoru nieistotnej strukturze ochotniczych hufców pracy, po to szukanie dziwnego finansowania tej partii, po to też przyciąganie różnych osób. Oczywiście, że jakby Zjednoczona Prawica działa i wydaje się, że można lekceważyć Gowina i czterech jego posłów, ale nie można lekceważyć tych pięciu głosów, czy też sześciu głosów w momencie, kiedy też ta Zjednoczona Prawica szarpana jest z drugiej strony i to pewnie będzie kolejny temat naszej rozmowy, to znaczy Solidarna Polska, która też się jakoś próbuje wyemancypować, bo tych podziałów Zjednoczonej Prawicy no jest bardzo, bardzo dużo. Ja właśnie ostatnio rozmawiając z politykami pytałem, na ile ta Zjednoczona Prawica jeszcze jest zjednoczona, bo nie wygląda to dobrze. Tutaj dopiero w tym momencie rozumiemy te słowa Jarosława Kaczyńskiego od razu podczas wieczoru wyborczego, który mówił za mało, że to jest za mało, za mało głosów na samo Prawo i Sprawiedliwość i te głosy po 18 na Solidarną Polskę i na Porozumienie to wydawało mu się za dużo. Dziś rozumiemy, o co chodzi i że jakby tutaj, gdyby to był problem tylko z Jarosławem Gowinem, z lojalnością Jarosława Gowina, to pewnie nie byłoby tematu. Ale z drugiej strony w swoim kierunku ciągnie też Zbigniew Ziobro.
No tak, ciągnie Zbigniew Ziobro, który zresztą jest też na okładce właśnie tygodnika Sieci, który odpowiada Jarosławowi Kaczyńskiemu: bronimy programu wyborczego, ludzie mają dobrą pamięć. O czym mówi Zbigniew Ziobro?
Zbigniew Ziobro mówi o pewnej polityce Mateusza Morawieckiego, bo tu też nie trzeba jakoś zbytnim być przenikliwym analitykiem polskiej polityki, żeby widzieć, że spór tutaj po tej stronie, znaczy na tej linii przebiega. Chodzi o to, że według Zbigniewa Ziobry, według polityków Solidarnej Polski jesteśmy zbyt układowi wobec Unii Europejskiej. W tym salonie europejskim Mateusz Morawiecki czuje się dobrze, opowiada różne rzeczy, opowiada o swoich sukcesach, natomiast według polityków Solidarnej Polski nie dba o pewne sprawy, które być może niebawem okażą się nieodwracalne, o pewną taką rewolucję społeczną, którą nam funduje Unia Europejska, przepychając pewne przepisy, które za chwileczkę, jeżeli będą nas obowiązywały, to mogą wpłynąć na nasze zwyczaje, na naszą codzienność. To nie są może bardzo wymierne rzeczy w tym momencie, ale Solidarna Polska bardzo konsekwentnie rzeczywiście ostrzega przed tym.
Adam Buła, czy ta Zjednoczona Prawica jest jeszcze zjednoczona? Czy to już po niej?
Nie ma żadnej Zjednoczonej Prawicy, przecież to już wiadomo od 2 miesięcy, a w momencie, w którym wszyscy zobaczyli okładkę Nowego Ładu z winietą PiSu, a nie rządu, ani Zjednoczonej Prawicy, to już większych dowodów chyba nie trzeba. No, co jeszcze ma być napisane, żebyśmy wreszcie przeszli do porządku nad rzeczywistością, tak? Są dwie mniejsze partie, które w wypadku Solidarnej Polski agresywnie i od dawna, w wypadku Gowinowców na miękko i trochę oni byli uwikłani jeszcze w tą historię z wyborami, co ich zupełnie inaczej wypozycjonowało na początku tej całej awantury z rządem po tak naprawdę wyborach, bo sekwencja była taka nieudane dla prawicy wybory w tym kontekście, o którym wspomniał redaktor Wikło. Potem wybuchła epidemia, tam się trochę zaważyło, potem trzeba było wygrać prezydenta i potem dopiero przystąpiono do konsumpcji wyniku wyborów, która zakończyła się tak naprawdę niedawno konstatacją, że nie będzie trzeciej Zjednoczonej Prawicy, aczkolwiek jak sądzę, wszyscy będą dokładali daleko idących starań, żeby jednak jeszcze przez 3 lata konsumować fizyczne efekty trwania przy rządzie de facto mniejszościowym. Zobaczymy, czy to się uda i te najbliższe głosowania w sprawie programów unijnych odbudowy prawdopodobnie będą takim elementem, momentem przesądzającym, czy ta konstrukcja dokolebie się, czy niestety wszyscy gracze będą musieli się przymierzyć do wizji wcześniejszych wyborów, która chyba nikomu łącznie z opozycją w tej chwili niespecjalnie się podoba.
I tutaj chyba jesteśmy zgodni, a teraz zapraszam na serwis informacyjny.